Hejka kochani! Tutaj poli! Ogromnie się cieszę, bo w tym odcinku pokażę Wam super odlotowy sposób, jak zrobić cudnego jednorożca. A więc zaczynajmy! Okej! Okay. Ten jednorożec może być świetną dekoracją Waszego pokoju albo prezentem urodzinowym dla przyjaciółki. Będzie Wam potrzebna tektura, dużo pasków kolorowego papieru. Ja używam takiej cienkiej bibuły, troszkę kleju i pędzelek. Wspaniale! Krok pierwszy. Z niepotrzebnej tektury zróbcie taką figurkę jednorożca. Pod filmikiem znajdziecie instrukcję, jak ją przygotować. Zobaczycie, jakie to proste. Kiedy już będziecie mieć gotową figurkę, czas na dekorowanie! Zanurzam swój pędzelek w kleju i od razu nanoszę na tekturę. Teraz biorę kawałki papieru i przyklejam je w ten właśnie sposób. <laughs> to łatwizna! Przyklejaj papierki, aż pokryjesz całą figurkę. Hmm. Ha, coś dziwnego! Ten papierek tak mocno się błyszczy! Ojej! Widzę, że coś jest na nim napisane, ale... aa! Litery są zbyt drobne, żeby je przeczytać. Ten mały napis oznacza, że pora na małe dochodzenie. Zaraz wracam! Mini! Czy to lama? Jednorożec? Saturn? To jest czadowe! Lila i szani muszą to zobaczyć. i przemiana! Dziewczyny, musicie do mnie przyjść. Znalazłam mini mapę pomiędzy papierkami do mojego jednorożca. Zaraz będziemy. To naprawdę super maleńka mapa. Tak. I coś mi mówi, że zabierze nas na wielką przygodę. Chcecie to sprawdzić? Jasne. Już nie mogę się doczekać. Hmm. mini mot! <laughs> Czy kiedykolwiek wcześniej widziałyście takie miejsce? Nie. Ciekawe, jak mamy tam dotrzeć. A skoro nie wiemy nawet, gdzie jest, to tam. Ta lama jest taka urocza. <śmiech> <śmiech> o, zobaczcie. Wygląda, jakby ktoś tu coś zanotował. Hmm, to pismo mojej babci. Masz swój paszport do przygód, poli. Użyjcie skuterów i bawcie się dobrze. Buziaki babcia. Podrzucenie nam tej niesamowitej mapy to coś jak najbardziej w stylu babci. Bo to chyba jest to, prawda? Magiczna mapa przygód. Tak! Zapowiada się super zabawa! Poli, musimy znaleźć sposób, żeby dostać się w te miejsca. Na pewno to zrobimy. A ja nagram nasze przygody na vloga. Tak. Dziewczynki, pora na kolację. Dobra, szybko. Maxi, przemiana! <śm> <śm> Co dzisiaj odkryłyśmy maleńką mapę magicznej krainy. W następnym vlogu na pewno opowiem wam więcej. A teraz pora na pizzę, pa! pa! Hej, kochani! Tutaj Poli! Witam Was na moim vlogu! Odkąd odkryłyśmy tę mapę, bez przerwy o niej myślę. Tak bardzo chcę zobaczyć te wszystkie miejsca. Macie ochotę do mnie dołączyć? Tak! <noise> O, chwilka. Muszę włączyć kamerę. Nagramy ten moment na vloga. No to w drogę! Czas na mini-moc! Okej. Okay. Uh, w jaki sposób mamy dotrzeć do tych miejsc? W nocce od babci było coś o skuterach. Hmm. Chyba musimy wskoczyć do mapy. Może jest jakieś zaklęcie, które trzeba wypowiedzieć? <laughs> Hej! A to co? Wygląda. Jak paszport? To właśnie miała na myśli babcia pisząc o paszporcie do przygód. Dzięki niemu będziemy mogły podróżować. Ale jak się go używa? Hmm. Skoro zmniejszamy się wypowiadając słowa mini mocy trzymając medalion, to spróbujmy powiedzieć mini podróż jednocześnie trzymając paszport. Hmm. Świetny pomysł, Poli. Mini podróż. Może powiedzmy mini podróż, jednocześnie trzymając paszport i wskazując miejsce na mapie? Oh, warto spróbować. Chcemy zacząć od lamy? Mini podróż! <laughs> Udało się! Jesteśmy w mapie! To chyba festiwal muzyczny. Wasze imiona? Um, Poli, Lila i Sani. wasza kolej! Szybko, jesteście strasznie spóźnione. Spóźnione na co? Dopiero przyszłyśmy! Jesteście na liście Lamara Rama Talent. Macie coś zatańczyć. Co? Jesteśmy na liście, to babcia musiała nas zapisać. Mamy tutaj takie powiedzonko. Przedstawienie musi trwać. Proszę za mną. Hmm? Hmm? Chyba nie jestem gotowa na występ przed takim tłumem. I nie miałyśmy ani jednej próby. Spokojnie, dziewczyny, możemy improwizować. Jest jedna piosenka, którą znamy na pamięć. To była świetna zabawa! Jak teraz wrócimy do domu? Że szani ma jakiś pomysł. Mini podróż do domu. <grymne> Spójrzcie na tę odlotową kulę disco, którą dostałam od lamy. Okej, okay, za tydzień znowu użyjemy paszportu do przygód. Na mapie jest tyle miejsc, które chcemy odwiedzić. Do zobaczenia w następnym odcinku naszego vloga, pa! Tutaj Poli witam Was ponownie na moim vlogu. W końcu rozgryzłyśmy, jak dostać się do mapy przygód. A więc zgadnijcie, co będziemy dziś robić. Odwiedzimy kolejne miejsce na mapie. Mini moc! Zaraz, a dokąd się wybieramy? Do tego hmm. kartonu z sokiem? <laughs> Mini podróż! Tropikalny las deszczowy. Ale super! Chodźmy pozwiedzać. Zobaczcie! Są akurat trzy skutery. Biorę różowe. <laughs> Ale super! Jak na mapie! To wygląda jak tropikalny klub, urządzony w chacie Tiki. I ze świetną muzyką! Słyszycie te melodię? To cudowna miejscówka, żeby pobawić się i zrelaksować. Ale jak mamy pokonać no? tę rzekę, żeby się tam dostać? Woda jest zbyt głęboka, żeby przejść pieszo lub przyjechać na skuterach. Przejdźmy się wzdłuż brzegu i poszukajmy płytszego miejsca. Spójrzcie, jakie piękne kamienie. Hmm? Może oznaczają miejsce, w którym da się przejść. Te dźwięki coś mi przypominają. Oh. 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 Po prostu wspaniałe. Muszę to koniecznie nagrać. Słyszycie? To brzmi zupełnie tak, jak melodia, którą było słychać z tamtej chaty Tiki. A to ciekawe. Spróbujmy równocześnie zagrać tę melodie na kamieniach. Co to takiego? Wygląda na to, że dzięki muzyce przywołałyśmy superstylowe auto do przejechania przez rzekę. Tu jest niesamowicie! Masz dobre wyczucie rytmu. Oczywiście! Babcia tu była! Muzyka, magiczne kamienie i moje najlepsze przyjaciółki! A za tydzień znów użyjemy paszportu do przygód! Hejka, kochani! Tutaj, Poliszani i Lila! Ponownie witamy Was na vlogu! Jak widzicie, jesteśmy gotowe na Halloween! Mm, kostiumy, cukierki! Będzie strasznie! Zwykle chodzimy zbierać słodycze z Nikolasem, ale z jakiegoś powodu w tym roku nie może iść z nami. Dlatego wpadłyśmy na nowy pomysł. Czas na halloweenową mini podróż pełną przygód! Mini moc! Więc, dokąd się wybieramy? Do parku rozrywki! Wuhu! Tak! Mini podróż! W parku zdecydowanie jest przerażająco, ale to naprawdę super, że mamy go tylko dla siebie! Właśnie! I wiecie, co to oznacza? Zero kolejek! Ruszajmy! <grystanie> Widziałyście to? Założę się, że to był dół! Hmm. To ta atmosfera działa na twoją wyobraźnię. Chodźmy teraz na karuzelę. <grystanie> <gry> Hej! Czy widziałyście tę dziwną dynię? Może jednak nie jesteśmy tu całkiem same. Myślisz? To niemożliwe! Nie ma tu nikogo oprócz nas! dla mnie zbyt straszne. <śmany> Nikos? Mam was! Ha, pamiętasz, Poli, jak nastraszyłaś mnie rok temu? Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw! W tym roku nadszedł czas na rewanż. Niezłe. Muszę ci podziękować. Wpadłem na ten pomysł oglądając twój vlog. Ale, Nikolas, jak się tu dostałeś? No wiesz, twoja babcia trochę mi pomogła. <laughs> no jasne. Dzięki niej mogłem znaleźć się tu przed wami i przygotować niespodzianki. Okej, okay. to było naprawdę ekstra, ale wystarczy już żartów, bo teraz czas na przejażdżkę! <laughs> najlepsze Halloween w moim życiu. Aha. Ja. Wesołego, Wesołego Halloween, Halloween kochani! kochani! Zapraszam na mój kanał za tydzień na nowy odcinek paszportu do przygód, ba! Ba! Hejka, kochani! Tutaj Poli, Szani <coughs> i Lila. Teraz, kiedy mamy magiczny przycisk, pora na kolejne super przygody z Moko. Kto chce wyruszyć w nową niesamowitą podróż? Ja, ja, ja! <coughs> Możemy jeszcze troszkę pozwiedzać krainę lamy? Jasne! Dobry pomysł! Mini podróż! <grystanie> tak! Mini podróż! Witajcie! Moje drogie, przybywacie w samą porę na targi robótek ręcznych. Pokażę wam wasze stoiska. Nasze stoisko? Ale jak to? D dzięki! Jestem Dan! Aha, dzięki Dan! Ale my się na nic nie zapisywałyśmy. Rozumie się samo przez się, że za tym też prawdopodobnie stoi babcia poket. No cóż, zapowiada się super zabawa. Jeden drobny problem nie mamy co zaprezentować! Szybko poli, przypomnij sobie vlogi. Który poradnik wykorzystamy jako inspirację? Leczkę! Oh, już wiem! Możemy zrobić specjalne bransoletki przyjaźni! Zaraz, ale w sumie nie da się. Bo nie mamy do tego żadnych materiałów. Hmm. <grymne> Użyjmy przycisku i udajmy się w tropiki! Muzyczne kamyki z nad nadadzą się jako koraliki do bransoletek. I możemy je przymocować do serpentyn, które wzięłam na pamiątkę z krainy jednorożców. Genialny plan, Drużyno! <śmany> to najwyższa pora już wracać. <śmany> <Aha? Okay. śmany> Robótek ręcznych rozpoczynają się za 3, 2, 1! Uff, zdążyłyśmy! Nie do wiary! To Aliana i Ciężniczka Rein! Cześć, dziewczyny! Co za fantastyczne spotkanie! Co tam macie? Zamknijcie oczy i wyciągnijcie ręce. O, muszę to sfilmować na vloga! To są bransoletki przyjaźni. Mają przypominać, że zawsze możecie na nas liczyć. Są przepiękne! Jaki cudny podarunek! Wasz pomysł jest bardzo inspirujący. Proszę, ja też mam coś dla was. Dzięki! Wiedziałam, że się spodoba. Jest wprost cudowny. No dobrze, kochani, pora się pożegnać. Powiedzcie, pa! <grymny> Zapraszamy za tydzień na kolejny odcinek paszportu do przygód. Hejka, kochani! Tutaj poli! Właśnie skończyłyśmy nasze projekty na targi nauki. Woohoo! A teraz możemy wybrać się w pewne wspaniałe miejsce! A do tego magiczne! Dziś zamierzamy zaliczyć kolejne atrakcje w parku rozrywki. Mini-Moc! <grymny> Podróż! Oh. Wow, co tu się dzieje? To chyba konkurs na najlepsze lody. Patrzcie, jakie niesamowite smaki! Lody z batą cukrową z żelkowymi dżdżownicami? Czekoladowa niespodzianka? A tu miętowo-wiśniowe! Tych muszę natychmiast spróbować! Mm. No i jak one smakują? <śmany> Pysznie! Idealnie dobrane proporcje mięty i wiśni. <śmany> Twój język też jest miętowo-wiśniowy. lody muszą być magiczne. Poproszę czekoladową niespodziankę. O! <śmany> <śmany> Cześć, księżniczko Rain. Jak miło cię widzieć. Chętnie skosztuję twoich lodów. Przykro mi dziewczyny, ale niestety brakuje mi pewnego składnika niezbędnego do lodu z tęczową posypką. Nie chcę zostawiać stoiska, bo mogę zostać zdyskwalifikowana z konkursu. Nie martw się, przyniesiemy ci ten składnik. Dziękuję, ale niełatwo go znaleźć. Moja magiczna posypka jest ukryta za trzecią tęczą po prawej, jak miniecie piątego jednorożca po lewej. Jasne, trzecia tęcza robi się! No to ruszamy. Znalezienie tęczy to będzie łatwiej. No tak, poszukajmy tej posypki. To musi być to. Trzecia tęcza po prawej. Bum. Z masłem W samą porę Wielkie dzięki Wkrótce ogłoszą zwycięzcę Niam. Są super Błyszczące Nie mają sobie równych Czy to pora na selfie? Jasne! Najlepszy sposób na zakończenie tego odcinka paszportu do przygód. Pa! ¡Pa! Hejka, kochani! Tej nocy miałam naprawdę niesamowity sen! Jeździłam na deskorolce po tęczowych pierścieniach Saturna. O! O! Super, że jesteście! Dzisiaj wyruszamy w kosmos, żeby pojeździć po pierścieniach Saturna. Prawda, że inna grawitacja może sprawić kłopot, ale coś wymyślimy! Będzie naprawdę super! Mini! Spójrz na te pierścienie, Szani! To będzie mini podróż! Poli! O, ups! Zaraz sprawdzimy, co z tą grawitacją. Poli! Moment! Gdzie jest Lila? O nie! Czy ja... <ścoughs> Ciut za mocno się nakręciłaś? Racja, naprawmy to! Mini podróż! Do do... przepraszam, Lila. Zacznijmy od początku. Mini podróż! Okej, jesteśmy w komplecie. No to jedziemy! Zaczekaj, jest taki tyci problem. Sprzęt? O nie! Nie zauważyłam, że nie byłyście gotowe. Wybaczcie. Wiecie co? W krainie jednorożców widziałam wrótki. Może uda się je pożyczyć? Tak! Tak! Widziałem je przy tęczowej huśtawce. Oh! Uh! Uh! Mm. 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 Bardzo mi przykro, że nic nie znalazłyśmy. Nie ma sprawy. Na pewno uda się innym razem. Cześć dziewczyny! <grym> Jakie macie plany? Chciałyśmy trochę sobie pojeździć, ale chyba zapomniałyśmy sprzętu. Wiecie, świetnie się składa, że was spotkałam, bo mam ze sobą te wrotki. <grym> Bardzo Ci dziękujemy, księżniczko Rain. <grym> to może teraz Twój sen się ziści, Poli? A więc ruszajmy! <grym> tak nas ponoszą emocje, że nie mamy czasu na plan. Na szczęście przyjaciele zawsze podadzą pomocną dłoń, albo nawet parę wrotek. <laughs> Okej, okay, to teraz pora na kosmiczną jazdę bez trzymanki. Do zobaczenia za tydzień. Pa! Dzisiaj wieczorem w parku rozrywki. Ura, Jusiu, To fantastyczna sprawa! No właśnie! Niesamowite, że dochodzą do nas sms -y z kosmosu. Myślicie, że możemy wziąć w tym udział? Czy możesz nas zapisać? Hmm, może babcia już to zrobiła. Jesteście zapisane! Uśmieszek! Tak! Świetnie się składa, bo w lecie brałyśmy lekcje śpiewu. Wystąpimy z tą nową piosenką, którą ćwiczyłyśmy. A! Super okazja, żeby pograć na perkusji. A ja zagram na gitarze elektrycznej, a więc w drogę. Wystąpimy w parku rozrywki z naszą nową piosenką. mini podróż! Dziewczyny, tak się cieszę, że Was widzę, ale mamy pewien kłopot, bo zepsuły się reflektory. A bez oświetlenia nie będzie konkursu. Hej! Czy pamiętacie tę grządkę z kulami disko w krainie lamy? Hmm. No wiecie, to taka zwykła grządka jak z warzywami, ale na tej są kule disko. A, tak! Spokojnie, mamy rozwiązanie! Ha! Jesteście gotowe? Ha! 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 Witajcie, kochane! Macie ochotę się zająć disko błysko ogrodnictwem? Sensie. Nie masz nic przeciwko temu, żebyśmy zerwały kilka kul cool disco? Konkurs piosenki w parku rozrywki zostanie odwołany, jeśli na scenie nie będzie oświetlenia! Odwołają występy? Nie ma mowy! My, lamy, zawsze wspieramy sztukę! Weźcie tyle błyszczących kul, ile chcecie! <laughs> Bardzo dziękujemy, Dan! Sytuacja uratowana! A tu mam jeszcze dla was taki mały prezent! Oh, jakie no, śliczne! Dziękujemy! <grywia> <grywia> Świetny pomysł! Oświetlimy nimi scenę! Gotowe na efekty specjalne? Tak.